Aktualnie w Wojewódzkim Domu Kultury trwa Dzień Kultury Ukraińskiej, z czego bardzo się cieszymy, ponieważ publiczność bardzo pięknie dzisiaj dopisała. Pierwsze działania rozpoczęły się o godzinie szesnastej, była to konferencja historyczna.
Tematem naszej konferencji popularno-naukowej, historycznej jest Polska, Ukraina, dziedzictwo pierwszej Rzeczypospolitej i wspólna przyszłość w Europie. Temat jest owszem historyczny, natomiast będziemy z pewnością nawiązywać do współczesności, ponieważ to, co działo się w pierwszej Rzeczypospolitej, ma, myślę, w dużym stopniu wpływ na to, co teraz się dzieje w Europie Środkowo-Wschodniej. Nie będziemy kładli tutaj nacisku na te elementy i te momenty w historii, które nas dzielą. Raczej będziemy starali się podkreślać to, co nas, to, co nas łączy, ale nie będziemy od pewnych tematów trudnych uciekać, ponieważ no, trzeba stanąć w prawdzie, żeby pewne sprawy wyjaśnić i budować wspólną przyszłość w Europie. Konferencja jest organizowana przez Wojewódzki Dom Kultury wspólnie z Instytutem Historycznym Nurtu Niepodległościowego imienia Ostoja Owsianego. Natomiast będą mówić Mariusz Olszewski, który jest historykiem, i Paweł Staszczak, który pracuje w Wojewódzkim Domu Kultury, ale również jest zawodowym historykiem i z zamiłowania pasjonatem historii po prostu.
Jeżeli mówimy o wchodzeniu Ukrainy do Unii Europejskiej, to musimy sobie odpowiedzieć, do jakiej Unii będą Ukraińcy wchodzili i czy rzeczywiście intencje, które zostały w ostatnich miesiącach wypowiedziane ze strony Brukseli, są szczere, czy oni rzeczywiście tej Ukrainy chcą w Unii Europejskiej, czy chcą im rzeczywiście pomagać, czy nie są tylko to czcze deklaracje. E, tutaj to, co Polacy robią od dwudziestego czwartego lutego, to jest po prostu e, wzór dla wszystkich narodów Unii Europejskiej. Natomiast czy wszyscy w Unii Europejskiej podobnie robią? Chyba nie.
Następnie odbyło się otwarcie dwóch wystaw, plakatu fotograficznego oraz Oblicza wojny, takie dwa tytuły.
Najpierwsze zdjęcie to jest z naszego dworca, bo tam było w pierwsze dni wojny. Po prostu we Lwowie to była taka no, prawdziwa wojna na, na dworcu, bo miasto żyło jak miasto, nie odczuwało się tak tej wojny w mieście. A na dworcu te takie Potoki uchodźców, tak dużo ludzi. E, Powiedziałam, że tam po prostu na e, ten centymetr kwadratny był tak, taka koncentracja e, łzy i tego nieszczęścia i tej, i tej wojny, bo to dużo ludzi, matki, dzieci, pieski, kotki, e, dużo tych zabawek takich miękkich, te dzieci obejmowali te zabawki. Ja fotografuję we Lwowie, jestem członkiem, taka u nas w Ukrainie też jest organizacja, taka spółka nacjonalna fotografików, też jest członkiem tej organizacji ukraińskiej. Czytam lekcje po fotografii, u nas jest taki koledż kultury i sztuki i czytam lekcje po fotografii i po historii fotografii.
To są plakaty, które towarzyszą całej wystawie danego artysty, fotografa, fotografika, czyli musi zaistnieć duże nazwisko, duża fotografia wybrana przez danego twórcę i tytuł, który on sobie nadał tej wystawie, która u nas się odbywała. One powstały w przeciągu ostatnich pięciu lat i w związku z tym pięcioleciem postanowiliśmy je wyciągnąć na wierzch i zebrane wszystkie oglądnąć. I się okazało, że przedstawiają dość ciekawą sytuację, ponieważ z powodu tych trzech cech, o których mówiłem, ten każdy plakat jest na tyle reprezentatywny dla danego twórcy, że zebranie tych kilkudziesięciu plakatów w jednym miejscu tworzy całkiem nową wartość w sensie całego wachlarza tych nazwisk fotografów, twórców, którzy się przewinęli u nas i nie jest to jak gdyby spektrum wszystkich wystaw, tylko spektrum tych spojrzeń tych fotografów na swoją twórczość i na swoją działalność w sensie fotografika jak artysty.
A aktualnie trwa koncert, wyjątkowy koncert na Zielonej Ukrainie. Zaprezentowały się już na scenie dziewczęta, które występowały w Eurowizji.
Я бачу біль, я бачу голод, відчула я журбу і холод. Я буду битись за родину, тож переможе Україна.
Podczas dzisiejszego wydarzenia zbieramy dary i finanse na Dom Dziecka w Tarnopolu. Tutaj za nami również jest stoisko, gdzie można zakupić różne pamiątki pochodzące właśnie z Ukrainy i wszystkie te pieniążki, jak również prezenty przyniesione przez publiczność, będą przekazane do Domu Dziecka w Tarnopolu.
Я його не водила. Я ж до нього не ходила. Перевоночко, перевоночко, чорна як галочко. Два перстені то для тебе, вибирай же, любий. Два перстені то твій успіх, а твій успіх моя туга.
Po zakończonym koncercie zapraszamy serdecznie na degustację potraw z restauracji ukraińskiej Dumka.
Wszystkie myśli dziś z Ukrainą, wszystkie serca razem z wami są.